Pewnie nieraz niektórzy chcieli połączyć swoją ulubioną grę ze swoimi także ulubionymi serialami, grami, jak i książkami. Cóż, w tym odcinku chciałem wam przedstawić pewną modyfikację poświęconą do Minecrafta. Ta modyfikacja jest z kolei umiejscowiona w świecie Władcy Pierścieni. Jest to naprawdę świetna modyfikacja, więc serdecznie zapraszam do omówienia. Głównymi cechami modyfikacji są mapa, która odtwarza świat ze Śródziemia. W grze jest ponad sto nowych biomów, podbiomów, jak i ich różnego rodzaju wariancje, co daje nam dość unikatowy świat, który stara się oddać klimat Śródziemia. W modyfikacji możemy znaleźć tajemnicze, niewidoczne ziemie Ran i Harada. Także możemy znaleźć starożytne pity Utumna, czyli nowy przerażający wymiar lochu, pełen złych stworzeń Morgotha. Setki nowych bloków, broni, zbroi, żywności, drzew, jak i przedmiotów, ludzi i rasy, jak i potwory ze świata Władcy Pierścieni, które zamieszkują określone tereny w uniwersum. Nowe elementy rozgrywki, gdzie możemy handlować i wynajmować jednostki. Także nowy system osiągnięć został rozszerzony. W świecie możemy wykonywać mini-questy, które są generowane losowo, a Czerwona Księga pomaga nam je bez problemu wykonać. Wszystko to nawiązuje do twórczości Tolkiena. Do takich książek jak Hobbit, Władca Pierścienia, Niedokończone opowieści, Silmarionion, do poszczególnych er w świecie Śródziemia, Dzieci Hurina, jak i innych twórczości znajdujących się w tym uniwersum. Także chciałem powiedzieć, że nie chcę do końca bardzo szczegółowo omawiać tej modyfikacji, ponieważ wiem, że niektórym osobom może to zepsuć grę, więc w tym filmie nie znajdziecie żadnych poradników odnośnie samej gry. Sam twórca mówi o swoich planach odnośnie rozwoju modyfikacji w przyszłości. O ile mod będzie dalej rozwijany, to będziemy mogli uświadczyć więcej bloków, jak i elementów z uniwersum Śródziemia. Także system zadań miałby być usprawniony, gdzie mogłyby się rozwijać w bardziej epickie, poboczne przygody. Także mogą pojawić się bohaterowie, jak i miejsca z wątku Władcy Pierścieni. I też, co za tym idzie, więcej bossów, potworów, ras, kucie nowych broni, jak i budowanie maszyn obleżniczych. Także mogą pojawić się inne kraje, czy też tereny, takie jak ziemie nieumyślne, czy też z pierwszego wieku ziemie, takie jak Beleriand, czy też Numenor. Chciałem wam jeszcze pokazać troszeczkę więcej na temat tej modyfikacji. Jak tutaj sami zobaczycie, można tutaj naprawdę, o właśnie, e, trade. Tak działa tutaj poziom handlu u nas. Natomiast możemy tutaj z nim porozmawiać.
Być może uda się aktywować jakieś zadanie i pokazać wam, jak to miałoby mniej więcej wyglądać. Także jak widzicie, nie ze wszystkimi możemy handlować. Także chciałem wam pokazać ogrom przedmiotów, jakie tutaj możemy znaleźć. I to są przedmioty, które są dodane właśnie przez jedną zwykłą modyfikację. Jest tego naprawdę masakrycznie dużo. I żeby to wszystko obadać tak normalnie, trzeba byłoby poświęcić naprawdę bardzo dużo czasu. I to jest modyfikacja, która naprawdę kupiła moje serce. Jest naprawdę bardzo rozbudowana, jest bardzo fajna i naprawdę się bardzo zastanawiam, jak bardzo fajnie by ta modyfikacja działałaby na przykład z Chiselem i także innymi modyfikacjami. Zresztą i także wam pokażę w dalszej części filmu pewną paczkę modów, którą poleca sam twórca gry, tak? Także wam tutaj pokażę <laughs> przykładową walkę, jaka tutaj się toczy pomiędzy niektórymi frakcjami, tak? Z tego co mi wiadomo, można tutaj niektóre właśnie te jednostki, kiedy mamy odpowiednią reputację, czy to tą dobrą, czy tą, tą złą, możemy po prostu wynajmować, raczej zatrudniać, żeby chodzili z nami i podbijali inne tereny. A teraz pokażę wam, jak zainstalować modyfikację, żeby chodziła sprawnie i nie było z nią żadnych problemów. Polecam śledzić ten temat założony na forum przez twórcę owej modyfikacji, ponieważ modyfikacja może w przyszłości ulec usprawnieniu, mogą się pojawić nowe potwory, nowi bossowie, nowe schematy, czy może modyfikacja zostanie ulepszona do takiego stopnia, że będzie współdziałała z nowszymi wersjami Minecrafta. Także sam twórca modyfikacji poleca tą paczkę modów, która dodaje ponad sto nowych struktur, ponad pięćdziesiąt nowych lochów, jak i nowe pojedynki z bossami. W tej paczce znajduje się ponad pięćdziesiąt modyfikacji. Być może w przyszłości będę omawiał takie paczki, ale tak szczerze mówiąc, to się zobaczy. Tutaj znajdziecie informacje, jakie modyfikacje dokładnie są zawarte w tej paczce modów. Jeżeli ktoś się zna po prostu na instalowaniu takich paczek modyfikacji, być może będzie się bawił naprawdę świetnie, grając właśnie w tą paczkę. Z tego co tutaj widz-, widzę, jest tutaj Better Dungeons, Bibliocraft, Chisel Mod, Castle Defenders. Naprawdę bardzo ciekawe modyfikacje, które najprawdopodobniej będę i także omawiał w niedalekiej przyszłości. Dlatego polecam to śledzić. Tutaj jest napisane mniej więcej, co potrzebujemy, żeby zainstalować, e, modyfikację. Przede wszystkim potrzebujemy Minecrafta Forge'a dla wersji jeden dwa dziewięć jeden lub wyżej, czyli do naszego Minecrafta jeden siedem dziesięć. Polecam to pobrać, link znajdziecie także w opisie. Teraz wam tutaj pokażę, o co tutaj chodzi. Mamy tutaj Minecrafta naszego Forge'a, e, Minecrafta Forge'a dla każdej wersji, jakiej potrzebujemy, więc potrzebujemy dla wersji jeden siedem dziesięć, więc tutaj jest, aktualnie jest wybrana. Więc klikamy tutaj installer, e, klikamy jeden siedem dziesięć, e, mamy tutaj Minecrafta Forge'a, klikamy download, co tutaj sobie wybieramy, czy installer Win, czy jaki tam Universal, ale bierzemy installer.
Tak, kiedy już mamy pobrany pliczek, musimy go zainstalować. Robimy to mniej więcej coś właśnie w ten sposób, że klikamy na to, wyskakuje nam coś takiego, klikamy Install Client, klikamy OK i mamy zainstalowanego Minecrafta Forge'a. Główny, to jest główna modyfikacja, która nam, <laughs> która jest nam potrzebna do większości modów. Zapamiętajcie co, drodzy widzowie. Także jeżeli nie chcemy za bardzo tworzyć różne, nie chcemy cały czas tracić światu z naszego Minecrafta, polecam zrobić coś takiego, wpisać po prostu tutaj coś domyślnego, na przykład X X X czy coś w tym stylu. Ja na przykład napisałem sobie Lotr. Wybieramy tutaj wersję jeden siedem dziesięć Forge, dostosowane do naszej modyfikacji, tak? Także polecam zwiększyć ilość ramu dostępną dla Minecrafta. Kiedy już mamy to zrobione, wpisujemy AppData. I dlatego, że stworzyłem tutaj nowy folder z Minecraftem, nie muszę tutaj tracić save'ów z tamtego świata. Wystarczy, że zrobię sobie coś tak, że zrobiłem sobie coś takiego, klikam sobie tutaj, wchodzimy w mody i przeciągamy, o, zrobię tak, i przeciągamy nasz pliczek tutaj, znaczy już tutaj zamieniam, ale po prostu przeciągamy, mamy zainstalowaną już modyfikację, tak? To jest właśnie calutki <laughs> szkopuł instalowania modów. Teraz, kiedy chcemy grać, możemy grać na zwykłym profilu, możemy grać na tym Lotrze, możemy grać na tym Forge'u, ale wiadomo, to nie jest jeszcze koniec instalacji. Ja tutaj odpalę Minecrafta, by pokazać wam, jak odpalić odpowiednią mapę. Jak sami widzicie, już jest zainstalowana mapa, jest już domyślne tło, ale to nie jest wszystko, bo żeby grać na tym świecie, potrzebujemy po prostu zrobić coś takiego. Potrzebujemy wejść tutaj w More Worlds Option, typ Large Biomes, Amplified i właśnie musimy to wybrać. No i wtedy voila, możemy grać już w naszego kochanego Minecrafta z naszą paczką modów. Jeżeli macie problem z samą modyfikacją, ponieważ zainstalowaliście moda, chcieliście właśnie w tą ową modyfikację pograć, niestety macie cały czas lagi, Minecraft spowalnia i tak dalej, i tak dalej, i psuje wam to po prostu czystą przyjemność samej gry, to tutaj sam twórca podsyła pewną taką modyfikację, która pozwala w pewnym stopniu odciążyć właśnie naszego Minecrafta, przez co staje się szybszy, zużywa mniej ramu, chunki się lepiej ładują, F P S-y także wskaczą do góry. Tutaj macie dokładny opis tego, co tutaj dokładnie ta modyfikacja robi i także jest to na wersję jeden kropka siedem kropka dziesięć, czyli, czyli wszystko się zgadza, tak? Klikamy tutaj pobierz, jest to po prostu już pobrane. Standardowo musimy znowu wpisać appdata Otwieramy nasz folder, otwieramy naszego Minecrafta z właśnie tą modyfikacją. Klikamy tutaj folder mods, przeciągamy właśnie to tu i jest ok. Tylko że ja już tutaj sobie wgrałem tą y, <laughs> modyfikację, więc ja sobie tutaj pozwolę to usunąć. I voilà! Możemy się cieszyć bardziej z rozgrywki, przy mniejszych lagach i szybszym renderingu świata. I cóż, to byłoby na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że taka seria przyjmie się na kanale, gdzie będę pokazywał troszeczkę modyfikacji na samym początku, gdzie, co i jak trzeba pobrać, żeby zainstalować daną modyfikację. Póki co to byłoby na tyle z mojej strony. Trzymajcie się ludziska i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie.